Hejka, <clears throat> ja mam na imię Julia i zapraszam Cię dzisiaj na ten filmik. Dzisiaj pokażę Ci mój TBR na luty. Więc tak, zaczynam od pierwszej książki. To jest Magda Stachula, Strach, który powraca. I to jest chyba... O, to jest thriller psychologiczny. Taka malutka, dość cieniutka książeczka. Ja ogólnie bardzo lubię thrillery psychologiczne, także mam nadzieję, że ten również mi się spodoba. Jest taka malutka, więc tak czcionka też nie jest za duża. No ale czytałam już kilka takich książek, no i nie ma aż takiej tragedii, także mam nadzieję, że z tą też nie będzie. Więc tak, tu jest pierwsza książka. Drugą książką jest Diana Gabaldon, Uwięziona w bursztynie, tom drugi. To jest seria Outlandera. Na podstawie tej serii, tej autorki powstał serial na Netflixie, również Outlander. I te książki są podzielone w ten sposób, że pierwsza część jest podzielona na pierwszy i drugi tom i tak chyba do końca, nie wiem, bo ja je pożyczam tam od znajomej, także nie jestem pewna, czy tak do końca jest, ale no teraz właśnie jestem na drugiej części, drugim tomie. Więc no i to ona też nie jest jakoś szczególnie gruba, ale jedyny minus, który ona ma, to są białe kartki. Ja strasznie nienawidzę czytać na białych kartkach, bo mi się automatycznie oczy męczą, dlatego tak sobie zwlekam właśnie z tą serią. No ale mimo wszystko, jak już się faktycznie wciągnę w tą książkę, no to wtedy idzie mi bardzo szybko, nie? Także mam nadzieję, że ta część też taka będzie. No zobaczmy, więc tak, to jest druga książka, którą zamierzam przeczytać. To jest taka bardziej chyba obyczajówka. Nie wiem dokładnie, jaki to jest ten, jak to się nazywa, jaki to jest gatunek, o. Przygodowo-historyczna powieść. Ok, więc to jest powieść, nie? Przygodowo-historyczna. Ale generalnie serię polecam. Kolejna książka to jest Wyborny trup. Myślę, że ci, którzy tam siedzą bardziej na tym booktubie i booktioku i itp., no to kojarzą tą książkę, bo jest bardzo mocno polecana przez większość tych dziewczyn, które siedzą właśnie na tych mediach. Także no ja jestem mega ciekawa. Podobno ta książka jest mega obrzydliwa. No ale nie wiem, no jest właśnie o to chodzi, że mega mnie interesuje. I no jestem ciekawa, czy mi się faktycznie spodoba, tak jak większość tam osób opisuje, nie? A ona jest o tym, że kwitnie handel mięsem specjalnym. Tu generalnie chodzi o to, że ci ludzie jedzą mięso ludzkie, tak z tego co kojarzę.
No, tak, coś w tym stylu. Także właśnie no jestem ciekawa, co to będzie. Zobaczymy. Jak przeczytam, to dam Wam znać. Kolejna książka to jest Pandemia kłamstw i to jest chyba taka popularno-naukowa. No generalnie nie wiem, zobaczymy. Ja ją kiedyś kupiłam w Biedronce za dosłownie 10 zł, taką książkę normalną, taką w normalnym wymiarze. Dość, nie jest jakoś tam mega cienka, także jestem dość jej ciekawa, czy to właśnie będzie takie typowo popularne, naukowe, czy to będzie bardziej w formie takiej popularnej. No nie wiem, mam już ją od paru miesięcy na półce, także myślę, że to jest dobry czas, żeby ją w końcu przeczytać, bo ja sobie zawsze lubię robić tak, że czytam normalne książki i gdzieś tam między wplatam właśnie coś tego typu albo popularno-naukowe, albo jakieś reportaże, albo jakieś te takie, jak to się nazywa? Te książki, które tak cię podnoszą na duchu. No wiecie, o co chodzi, nie? To, że one ci tam mówią, jak masz żyć w ogóle. Dobra, no nie, nieważne, nie pamiętam, jak to się nazywa, no ale chyba wiecie, o co chodzi. Więc to jest właśnie jedna z książek, którą sobie wybrałam. Jedna, jedyna w sumie książka, którą sobie wybrałam na luty, żeby tak przeczytać ją między innymi. I no cóż, i zobaczymy. Dam znać, jak przeczytam. I ostatnią książką, którą wybrałam, jest Gone. Część pierwsza. Tą serię bardzo polecały zaksiążkowane Zuza i Tola. Więc dorwałam ją na Vinted. Dosłownie wszystkie 6 części za stówkę? 120 zł. No jak tylko je zobaczyłam, to stwierdziłam, dobra, muszę je mieć, bo ich nigdzie generalnie nie ma, nie? Więc kupiłam i mam całą serię już. Więc no jestem mega ciekawa tej serii. I to jest o czym? A że tylko nastolatkowie zostali gdzieś tam w jakimś miejscu bez dorosłych i że muszą sobie poradzić. Coś w tym stylu. Także no. Zobaczymy. Zobaczymy, czy faktycznie jest takie fajne. Mam nadzieję, że tak. No, ona już jest chyba taka gruba. Jest najgrubsza z tych wszystkich, co sobie wzięłam. No, ale zaczynam serię Gone. No i co? Dajcie znać, co wy będziecie czytać w lutym. Jaki jest wasz TBR generalnie na luty, co przeczytaliście w styczniu. Też będę ciekawa bardzo. No i co? I do zobaczenia.